Partnerem wydarzenia jest Województwo Małopolskie. Patronat honorowy nad wydarzeniem objął Witold Kozłowski, marszałek województwa małopolskiego.
W chórze Bazyliki Grobu Bożego w Miechowie śpiewam prawie od 30 lat. Zaczęłam w październiku 1993 roku po spotkaniu z ówczesnym organistą, który po prostu zaproponował mi przyjście na próbę i śpiewanie. No, chór często wyjeżdża. Śpiewaliśmy i w Klikuszowej, w Zielenicach, w Busko-Zdroju, ostatnio w Łańcucie, w Częstochowie. Myślę, że zapadł mi w pamięci wyjazd do Buska-Zdroju na jesień organową. Posiadanie głosu, poczucie rytmu, wyobraźnia muzyczna, wrażliwość. To są cechy, które pozwalają nam móc śpiewać w chórze. No, mogłabym wymienić wiele utworów, bo przez tyle lat to każdy utwór, Magnificat Jacka Różyckiego, Ave Verum Corpus Mozarta, Będę Cię wielbił Mariusza Kramarza.